Nyczko ziomeczki, tutaj Grazulka, to pierwszy film na tym kanale, a ze mną jest...
Michal. Michael, Michal, możecie mówić do mnie, jak chcecie.
Dzisiaj będzie początkowy film, ale odcinki będą się pojawiać w środę i w niedzielę. To jest początkowy film, więc zagramy sobie jakieś jedno, dwa duo, a tak filmiki będą trwać może 10 minut powyżej, ale to jest wstępny film. Zaobserwujcie mnie i oczywiście lajkujcie. Zapraszam na kanał Michała, ma dwa kanały. Powiedz, Michał, jak się nazywają.
Michaelka Snajperka, tu kręcę jakieś różne piosenki i Michał Zachara tam kręcę Fortnite'a.
I jeszcze zapraszamy na kanał Resu Resu, to mój kolega. No i dawać, subować, nie? No i zaczynamy. No i pozdrawiam Resu Resu Resuciak, jak coś. A czemu ja gram Frankiem w ogóle? No dobra, no. Dasz sobie radę.
Ładują się strzały po 5 razy.
Michał. Piszcie hashtag grazulka. W komentarzach oczywiście.
I za 3 albo za rok będę robił giveaway na Michał Zachara na 5000 fałdolców. Dobra, niech będzie. 5000 fałdolców.
Teraz robi na 1000.
Teraz robię na 1000. Za rok ma być 1000, jak będzie 500 albo 1000 subskrypcji, to robię giveaway na 5000 fałdolców we Fortnite.
Teraz robi na 1000.
Teraz robię na 1000. Wylosowania jest jutro w ogóle.
Więc bierzcie... Nie, nie, nie postawiaj tu, bo tu są... Ale czemu tylko nie zbiło, nie? Nie zbiło twojej wieżyczki. Więc Michał ma konkurs na 1000 fałdolców. Ten, kto gra w Fortnite, to zapraszam oczywiście. Na którym robisz koncie? Michaelka?
Michał Zachara.
Michał Zachara. To wpadajcie na Michał Zachara, tam Michał robi konkursiki, więc warto, warto.
Warto, warto. Można dodawać do znajomych. Jak...
Hops. O, nie, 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 nie. Barley, Barley.
Pierwsza gierka.
No nie poszło za dobrze. No i ile? Minus 5. I teraz...
Ostatnia gierka.
Ale nie, ja nie gram Frankiem, bo Frank jest za słaby. A może Crowem sobie zagram? Nie, muszę dropnąć Star Powery. Zobaczcie, ile mogę Star Powerów.
A ja sobie zagram Ricochetem.
Ricochet?
Ja.
To dawaj.
Ty też go masz?
Też mam.
No taki brzydki mi się zdaje.
Kiedyś, jakbyście nie wiedzieli, to ten Ricochet, co Michał właśnie gra, on tak kiedyś wyglądał Rico i się nazywał Ricochet. Serio. Tak wyglądał kiedyś Rico. Się nazywał Ricochet.
Szelka ma ZW.
Ty albo bejtuje mnie.
Free frag. Ja tak lubię ludzi bejtować, nie? Tak podejdą i taki niby.
No jasne, że bejtuje. Dostał. O, jesteś.
Ja się napiję. Więc nie będę grać przez chwilkę. Dobra, już jestem, jestem, jestem. Wow. Shelly. Bejtowała cię tamta Shelly.
Tak.
Ja. O, El Primo.
Od El Primo to nie powiem co.
Nasz kontent, znaczy na moim kanale, ale w sumie na naszym może być.
Chciałbym się spytać, czy będą piosenki nagrywane?
U mnie?
Tak.
Nie będą, tu będą same gry, jakieś serie, prawda? Nie będą nagrywane. <clears throat>
Ja robię, ja będę robił na Michała.
No dobrze, dobrze, Michał. Michał, nie, Michał będzie robił, więc no zapraszamy oczywiście, tak?
Już pierwszy tekst wymyślony, już pierwszy tekst został wymyślony, mogę zaśpiewać.
Może już to... Wow, Shelly. Wow, o Leon! Leon! Nie no, kurde, fatalna gierka, chyba musimy już kończyć. No to siemaneczko, ziomeczki, kończymy.